Każdy z nas w życiu codziennym spotyka się z szeregiem różnych form zbiorowego życia ludzi. Funkcjonujemy w rodzinie, w środowisku sąsiedzkim, uczęszczamy do szkół, często posiadamy jakieś doświadczenia zawodowe, należymy do szeregu różnych organizacji i stowarzyszeń. Te wszystkie formy składają się na jedną najważniejszą formę społecznego grupowania ludzi, jaką jest grupa społeczna. Grupa społeczna składa się, jest elementem konstytutywnym zarówno makro, jak i mikrostruktury społecznej. Jednakże zanim przejdziemy do tego, czym grupa społeczna jest i jakie są jej podstawowe cechy, powinniśmy rozróżnić dwa często w życiu potocznym współwymiennie używane pojęcia: zbioru społecznego i zbiorowości społecznej. Zbiór społeczny jest to grupa osób wyróżniona przez obserwatora zewnętrznego na podstawie jednej cechy będącej kryterium klasyfikacyjnym. Innymi słowy, obserwator zewnętrzny, osoba całkowicie nam nieznana, wybiera jakąś cechę, na przykład cechę socjodemograficzną, płeć, wiek, wykształcenie, grupując i dzieląc społeczeństwo polskie na pewne podsegmenty. Co ważne, jednostki zakwalifikowane do poszczególnych zbiorów społecznych bynajmniej nie muszą uświadamiać sobie faktu istnienia i tej klasyfikacji. Innymi słowy, jednostki te nie są powiązane żadną wewnętrzną strukturą, nie są powiązane ze sobą żadnymi relacjami, konfliktami bądź wspólnotą interesów. A zatem wystarczy, aby obserwator zewnętrzny dokonał takiej klasyfikacji i mamy do czynienia ze zbiorem społecznym. Grupa osób, która posiada tą samą cechę, nazywa się kategorią społeczną. A zatem kategoriami są kategorie płci, dzielimy społeczeństwo na płeć mężczyzn i kobiet, kategorią są wielkość miejsca zamieszkania, kategorią jest poziom wykształcenia, a zatem te wszystkie cechy, z którymi zazwyczaj spotykamy się przy okazji badań demoskopijnych, badań sondażowych, czytając różne statystyki. Dużo bardziej ogólnym i najważniejszym z punktu widzenia tematu naszego dzisiejszego wykładu pojęciem jest zbiorowość społeczna. Zbiorowość społeczna jest to grupa osób powiązana ze sobą więzią społeczną. A zatem jest to taka grupa osób, w której wykrystalizowała się, jak mówi Jan Szczepański, i utrzymała chociaż przez krótką chwilę więź społeczna. Zbiorowością społeczną nazywamy wszelkie formy grupowania się społecznego ludzi. Zbiorowością społeczną będzie krąg społeczny, zbiorowością społeczną będą tłum, będzie publiczność. Zbiorowością społeczną jest także grupa społeczna. Jednakże, abyśmy mogli powiedzieć i nazwać jakiś twór społeczny grupą, musi być spełnione kilka ważnych, współwymiennych kryteriów nazywanych kryteriami klasyfikacyjnymi. Tych kryteriów jest kilka. Pierwsze kryterium to liczba członków. Aby istniała grupa, muszą być także członkowie. W literaturze przedmiotu spotykamy się z dwoma stanowiskami mówiącymi o minimalnej liczbie osób konstytuujących grupę społeczną. Dla naszych potrzeb posłużymy się definicją Jana Szczepańskiego, który definiuje minimalną liczbę osób w grupie społecznej na 3 osoby. Dlaczego 3? Dlatego, że pomiędzy dwoma osobami nie zachodzą wielorakie relacje. Relacja ma charakter zwrotny, sprzężony. Ja wysyłam informację do ciebie, ty wysyłasz do mnie. W grupie trzyosobowej natomiast relacja ma charakter wielostronny. Poza tym wchodzimy w różnego rodzaju koalicje, różnego rodzaju konteksty, które pozwalają na wzbogacenie ilości interakcji zachodzącej w grupie. Drugim ważnym kryterium, które musi być spełnione, abyśmy mogli mówić o grupie społecznej, jest powstanie i utrzymywanie się więzi. Więzi, czyli pewnego systemu relacji zachodzącego pomiędzy członkami określonej zbiorowości, określonej grupy. Tymi relacjami mogą być relacje sympatii, czyli relacje emocjonalne. Tymi relacjami może być wspólny interes. Tymi relacjami może być określony cel. Trzecia ważna cecha to struktura społeczna. Każda grupa, aby mogła istnieć i funkcjonować, musi być w jakiś sposób uporządkowana. Struktura ta może mieć charakter formalny i tak ma na przykład, i to ma miejsce na przykład w grupach dużych, na przykład w narodzie, gdzie posiadamy cały szereg aktów normatywnych, które definiują zasady i relacje panujące w grupie między członkami, grupami i zbiorowościami. Ale może mieć także charakter nieformalny, na przykład grupa kolegów, którzy skrzykują się, aby pograć w piłkę na podwórku. Mają nieformalnego przywódcę, znają zasady gry, funkcjonują w określony sposób. A zatem struktura. Struktura być musi. Stopień skomplikowania struktury, jak powiedziałem, jest różny. Subdziedziną socjologii zajmującą się badaniem struktury społecznej jest socjometria. A kolejny z ważnych cech to cele. Cele grupy. Grupa bez celu istnieć nie może. Cel jest tym elementem, który powoduje z jednej strony wewnętrzną tożsamość członków, z drugiej strony jest tym motywatorem, który skłania jednostki działające wewnątrz grupy do podejmowania wspólnych działań. Cele grupy mogą być zróżnicowane. Natomiast cele te opisuje jedna podstawowa zasada. Im cele są bardziej realistyczne, im bardziej możliwe do osiągnięcia przez członków grupy w ich opinii są dane cele. Im jest ściślej opisana droga osiągnięcia konkretnego celu, tym grupa będzie bardziej wewnętrznie spójna, tym będzie sprawniejsza funkcjonalnie. I w drugą stronę, im cele będą bardziej ogólne, bardziej abstrakcyjne, im cele będą traktowane przez członków grupy jako nierealne, im droga osiągnięcia celów będzie bardziej zamazana, tym będą one bardziej demotywować niż motywować grupę do działania, a zatem wewnętrzna spójność grupy zostanie zachwiana. Kolejnym bardzo ważnym elementem są wspólne wartości. Pamiętajmy, że więź najczęściej powstaje na wskutek współdzielenia wartości przez poszczególnych członków danej grupy. Zatem system wartości, system aksjonormatywny jest niesamowicie ważny w procesie integrowania wewnętrznego członków grupy. Zatem wartości są niejako wnoszone przez poszczególnych członków do grupy z jednej strony, z drugiej zaś grupa narzuca swoim członkom określone wartości, określone sposoby zachowań i to jest tak zwany wzór moralny członka, ale także pewien sposób zachowania, pewien sposób wyglądu często ma miejsce i to jest tak zwany wzór fizyczny członka. Ważnym dla istnienia i wewnętrznej integracji grupy jest także posiadanie tak zwanych ośrodków skupienia. Ośrodki skupienia to ogół środków materialnych z jednej strony, z drugiej strony środków niematerialnych, na przykład symboli, które są tożsame, ważne dla członków danej grupy i które stanowią o jej specyfice, o jej odrębności od innych grup funkcjonujących w ramach społeczeństwa. Takimi ośrodkami skupienia mogą być specyficzne miejsca, którym grupa nadaje szczególne znaczenie. Na przykład dla katolików będzie to kościół. Takie symbole to mogą być symbole religijne, to mogą być symbole państwowe, które grupują Polaków wokół siebie. One pozwalają na wyznaczenie tak zwanej zasady odrębności. My, oni. A zatem pozwalają na kształtowanie tożsamości grupy, na wewnętrzną integrację członków grupy wokół określonych wartości, wokół określonych symboli, a z drugiej strony pozwalają na wyraźne rozróżnienie pomiędzy tą konkretną grupą, a innymi jednostkami, innymi grupami funkcjonującymi w ramach społeczeństwa. Jak zatem widzimy, grupa społeczna, aby mogła być ukonstytuowana, musi spełniać cały szereg ważnych i skomplikowanych cech, ważnych i skomplikowanych elementów.
Grupy społeczne mogą być różnorakie. Występuje w literaturze przedmiotu szereg typologii, które to dzielą grupy ze względu na różne kryteria klasyfikacyjne. A zatem ważnym jest, aby wiedzieć, jakie rodzaje grup, jakie typologie najczęściej występują w literaturze przedmiotu i jakie typologie najczęściej powinniście znać. Dwie uwagi, zanim przejdę do samych typologii. Po pierwsze, wszelkie modele, wszelkie typologie opierają się na modelu idealnym, a zatem tego typu podziały są dokonane naukowo dla potrzeb dydaktyki. W realnym świecie nigdy nie ma czystego typu czarnego albo białego. Istnieje cały szereg odcieni szarości pomiędzy nimi. Po drugie, pamiętajmy, że we wszelkiego rodzaju typologiach pokazujemy najczęściej dwa skrajne stanowiska. Pomiędzy nimi istnieją różne typy pośrednie, o których istnieniu też musimy być świadomi. Zatem jakie możemy wyróżnić rodzaje grup? Pierwszym podstawowym kryterium klasyfikacyjnym jest wielkość grupy. Zatem grupy społeczne dzielimy z jednej strony na grupy małe. Grupy małe to takie grupy liczące kilka, kilkanaście osób, w których relacje zachodzą w sposób bezpośredni, osobisty. Zatem każdy z członków grupy może ze sobą wzajemnie się komunikować. Każdy ma także bezpośredni wpływ na decyzje podejmowane przez grupę. Po drugiej stronie mamy grupy duże. Grupy duże to takie grupy, które ze względu na liczebność członków, które ze względu na swoją wielkość, sposób skomplikowania uniemożliwiają bezpośredni kontakt jednostek ze sobą. A zatem prawdopodobieństwo kontaktu wszystkich członków ze sobą jest bardzo małe. Grupa ta potrzebuje rozbudowanych środków komunikacji. Grupa ta potrzebuje także wyspecjalizowanych instytucji pozwalających w imieniu grupy podejmować decyzje. Zatem uczestnictwo jednostki w tejże grupie ma bardziej charakter idealistyczny, symboliczny niż realny, tak jak ma to miejsce w grupie dużej. Tu nasuwa się zawsze pytanie, jaka liczba osób decyduje o tym, że grupa mała zaczyna być grupą dużą i odwrotnie? Niestety, w literaturze przedmiotu nie ma wyspecyfikowanej, jasno podanej liczby takich osób. Musimy w sposób intuicyjny czuć, w którym momencie kontakty bezpośrednie ulegają zatarciu. Wasza klasa szkolna jest na pewno grupą małą. Wszyscy się znacie, wszyscy uczestniczycie w procesie podejmowania decyzji. Ale już poziom roku, ale już szkoła zaczyna być grupą dużą. Po to wybieracie swoje władze, po to wybieracie samorząd, żeby oni w waszym imieniu podejmowali konkretne decyzje. Drugie kryterium klasyfikacyjne to stopień sformalizowania grupy.
Dzielimy tutaj grupy na grupy formalne, to znaczy takie grupy, które posiadają jasno opisaną, schierarchizowaną strukturę, która znajduje swoje odzwierciedlenie w określonych aktach normatywnych, oraz grupy nieformalne. Grupy nieformalne to takie grupy, które opierają się na innych niż formalne kryteriach klasyfikacyjnych. Grupy nieformalne możemy wyróżnić, możemy podzielić jeszcze na grupy nieformalne o charakterze przelotnym i są to takie grupy, które powstają na krótko w celu podjęcia jakiegoś działania, na przykład rzeczona grupa osób, chłopców grająca w piłkę, oraz grupy nieformalne o charakterze trwałym. I są to grupy, które najczęściej zbudowane są na takich niesformalizowanych wartościach, jak chociażby tradycja. Mamy tutaj na przykład do czynienia z grupami etnicznymi. Innym kryterium podziału grupy jest sposób realizacji zadań przez grupę. I wyróżniamy tutaj głównie grupy celowe, a zatem grupy, które są powołane w konkretnym celu dla realizacji konkretnego interesu. Uczestnictwo jednostki w takich grupach może mieć dwojaki charakter. Dobrowolny, sami na wskutek naszej deklaracji woli podejmujemy określone działania i mamy tu do czynienia ze zrzeszeniami, oraz przymusowy, na przykład obowiązek edukacji na poziomie podstawowym. A zatem uczestnictwo nasze w takiej grupie ma charakter niedobrowolny i wynika na przykład z zapisów prawa. Grupy społeczne, jak zatem widzicie, dzielą się na szereg różnych elementów, jednakże pamiętajmy o tym, że podstawową formą organizacji społecznej są właśnie te grupy. I z tymi grupami spotykamy się na co dzień, zarówno w mikrostrukturze, czyli w małych grupach, kilku, kilkunastoosobowych, jak i w makrostrukturze, czyli państwach, społeczeństwie globalnym, społeczeństwie europejskim. Dziękuję bardzo.